Jak czujesz się jako jeden z najprzystojniejszych mężczyzn w polskich mediach?
Ja wiesz co, jestem już w tym wieku, że jakby te elementy nie mają dla mnie większego znaczenia. Ja, ja lubię siebie, tak? I ta, <laughs> to samopoczucie dobre wynika z tego, że ja w środku jestem poukładany. A to jak wyglądamy na zewnątrz, to się zmienia. No, ja widziałem siebie dziesięć lat temu, widzę dzisiaj i, i ta zewnętrzna warstwa, no, choć fajnie jak jest przyjemna dla innych, dla otoczenia, bo też możemy o nią dbać, dbając o siebie, o to jak wyglądamy, w co się ubieramy. No to jest tylko jakby preludium, a, a całe rozwinięcie utworu zwane Człowiek jest gdzieś zdecydowanie głębiej i dalej, także e, ja bym nie przeceniał e, kwestii urody tak naprawdę w dobrym samopoczuciu. E,
Czy nie dbasz o otoczkę, bo uroda jest taką otoczką, prawda?
wiesz co, no do urody możemy dbać o tyle, żeby się konserwować tak naprawdę. W wieku, <laughs> kiedy masz czterdzieści lat, no to raczej już jest konserwacja.
No właśnie, a propos konserwacji, nie pójdziesz w ślady Krzysztofa Ibisza, mam nadzieję.
Ja nie wiem, co Krzysztof robi, natomiast ja chcę iść w swoje ślady zawsze, czyli życia w zgodzie ze sobą. Ja nie wiem, co ja zrobię kiedyś, bo dzisiaj mogę ci powiedzieć, że nigdy sobie czegoś tam nie zrobię. Nie wiem, jak się będę czuł ze sobą za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat. Mam nadzieję, że tyle dożyję, choć wszystko wskazuje, że już się zaczynam sypać. E, mowa oczywiście o, o, o mojej kuli i o paru innych rzeczach, które mi się w organizmie dzieją. E, ja nie wiem, tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono, jak mówi Szymborska. E, nie zakładam operacji e, takiej innej, srakiej, bo myślę, że jest coś takiego jak, jak prawo wieku i nie ma nic fajniejszego niż to, żeby się z godnością starzeć, bo starość może być absolutnie zjawiskowa, bo to wszystko jest w środku i to trochę brzmi jak banał, jak się słucham, to, no, to tak sobie myślę, ale im ja jestem starszy, tym się lepiej ze sobą czuję. I, i mam wrażenie, że to z wiekiem będzie następować dalej. Ja się cieszę na starość, na te wszystkie drobne elementy, które będą temu towarzyszyć, na wnuki, dla których będę miał więcej czasu niż dla swoich dzieci. Życie jest tak fajne, że skupianie się na detalach, czy to jest uroda, czy parę innych rzeczy, to to nie ma no, znaczenia. Ale no, okej, no.
To pytanie na koniec, bo pokazałeś, że jesteś o kuli. Co ci się stało?
Życie mnie dopadło, ludzka starość. Mam problem z łąkotką, która pękła i którą trzeba niestety zoperować. Niestety nie w żadnej e, chwalebnej dla męskiego organizmu sytuacji, czyli ani nie biłem się z nikim, ani nie jeździłem na nartach. Po prostu przykucnąłem, a wstając miałem już o, o jedną kończynę sprawną mniej. Życie, życie. Także
To życzymy ci zdrowia przede wszystkim.
dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.
Hej, ale za to mam fajną nową laskę, wiesz. Szanowni widzowie W P kropka P L, bardzo serdecznie was pozdrawiam. Ten koleś daje radę, zadaje czasem konkretne pytania, dziś mnie nie zmasakrował, ale myślę, że robi fajne rzeczy, bo nie boi się zadawać pytań wprost i dlatego zawsze z dużą przyjemnością z nim rozmawiam. Dzięki.